Cześć, witajcie w nowym modowym vlogu. Ostatnio przygotowałam dla Was przegląd jesiennych swetrów, ciepłych, otulających i odwiedziłam m.in. sklep Solar. I przy okazji tych poszukiwań wpadło mi tam w oko jeszcze kilka innych ubrań, więc pomyślałam, że pójdę za ciosem i pokażę je Wam dzisiaj. Będą to ubrania modne, będą to ubrania wygodne i z taką nutką elegancji, bo przynajmniej ja tak postrzegam markę Solar. Marka Solar jest już na polskim rynku od ponad 30 lat. I oprócz sklepów stacjonarnych rozsianych po całej Polsce, mają też prężnie działającą stronę internetową i sklep online, gdzie bardzo łatwo i sprawnie wszystko sobie wyszukacie. Zresztą dzisiejsze ubrania podlinkuję pod vlogiem. I jeszcze taka mała wskazówka na przyszłość, że sklep oferuje darmowe wysyłki online z odbiorem w sklepach stacjonarnych. I kiedy drugi raz poszłam do sklepu Solar, panie sprzedawczynie pomogły mi w stworzeniu całych takich zestawów. I powiem Wam, że one z taką niebywałą lekkością i łatwością łączyły sobie te ubrania, co też może oznaczać, że nam, klientkom, będzie łatwiej łączyć te ubrania w całe stylizacje. Zresztą zaraz to zobaczycie. Nie ma co przedłużać, przechodzimy, pokazuję już Wam pierwszą stylizację, bo jestem bardzo ciekawa, czy Wam się spodoba. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli tak. Zaczynamy pierwszą bardzo wygodną i uniwersalną stylizacją, gdzie główną rolę gra ten oto kardigan uszyty w 100% z owczej wełny. Do niego dopasowałam identyczny szalik uszyty z tego samego materiału i od razu taka mała wskazówka, na stronie marki Solar znajdziecie też sukienkę uszytą z tego materiału, więc też można stworzyć sobie taki zestaw. I do tego kardiganu dopasowałam spodnie w kolorze karmelowym w kant, z taką kontrastującą czarną lamówką w pasie i top. Top uszyty w 100% z wiskozy, więc jest bardzo przyjemny. Akurat tu jest czarny, ale dostępny jest też w kolorze piaskowym. I takie topy w kolorze właśnie czarnym, białym czy piaskowym są świetną bazą do tworzenia wszystkich innych stylizacji. A kiedy są uszyte z wiskozy w 100%, bardzo przyjemnie się noszą. I tak prezentuje się pierwsza stylizacja, modna, wygodna i ciepła. Kolejna stylizacja to kurtka z frędzlami w takim kowbojskim stylu i te frędzle nadają charakteru tejże kurtce. Ona jest w rozmiarze 38 i ja czuję, że ten rozmiar jest taki lekko za duży na mnie, ale to dobrze, no bo nosimy przecież oversize'owe ubrania, to jest bardzo modne. Ja ją zestawiłam akurat ze spódniczką, więc jest tak bardziej kobieco. Natomiast można zestawić ją ze spodniami w kant i wtedy ten look będzie taki totalny.
cały w kratkę, ale też świetnie ta kurtka zagra ze skórzanymi spodniami, z jeansami, czy nawet z czarnymi spodniami cygaretkami. Warto mieć w swojej szafie kilka takich bardzo wyraźnych elementów. Warto mieć to w swojej garderobie, bo wtedy taki wyraźny element robi Wam całą stylizację, robi całą robotę i właśnie ta kurtka taka jest. Dres. Dres to jest to, co teraz nosimy najchętniej i najczęściej. Ma być ciepło, ma być wygodnie, ale może być też modnie, jak widzicie. Mój dres jest w kolorze tofi, ale na stronie dostępny jest także w kolorze śliwkowym. Ozdobny ściągacz w talii sprawia, że połączenie tych tkanin wygląda nietuzinkowo i cały ten dres, cały ten zestaw wygląda nietuzinkowo. Spodnie regulowane są w talii sznurkiem, prosta nogawka i powiem Wam, że ten dres świetnie będzie też wyglądał z butami, szpilkami w cielistym kolorze. Ale do tego dresu pasuje coś jeszcze. Zaraz Wam pokażę. A do dresu będzie pasować idealnie ta oto kurtka w takim jesiennym kolorze. Można ją normalnie zapiąć na zamek albo związać po prostu tak luźno tutaj w pasie. Moja jest w rozmiarze 36, czyli w mniejszym niż zazwyczaj noszę, ale pasuje idealnie. Bardzo ciepła, bardzo wygodna, bardzo na tak. O tym swetrze, który mam teraz na sobie, mówiłam w poprzednim vlogu, że jest nieco babciny i nawet nie chciałam go przymierzyć. Ale mimo wszystko coś mnie ciągnie do tego swetra, do tego kardiganu. Może to, że widziałam go na modelce w magazynie modowym i bardzo mi się spodobał. Może te czarne, kontrastowe wstawki albo te ozdobne guziki. Nie wiem, w każdym razie wskoczyłam i jak najbardziej podoba mi się. Do tego kardiganu, który uszyty jest z owczej wełny, więc jest bardzo ciepły, dopasowałam jasny top w kolorze piaskowym i spodnie z takimi tutaj ozdobami przy kieszeniach. I do tej stylizacji dopasowałam botki, ale świetnie też dopełni tę stylizację na przykład taki szal. I na koniec elegancka stylizacja z bardzo wygodną koszulą, bo koszula nie musi od razu oznaczać, że jest nam sztywno czy niewygodnie. Wręcz przeciwnie, ta uszyta jest z wiskozy, więc jest miękko, przyjemnie. Na stronie jest też w kolorze czarnym, dostępna jest też w kolorze białym i takim ecru i modelka ma ją zestawioną z butami sportowymi. Ja akurat dopasowałam do mojej koszuli czarne szpilki, czarne, zwykłe, proste spodnie i taki płaszcz dzianinowy z Z boku z rozcięciami, bardzo elegancki. No i ta najmodniejsza w tym sezonie torebka. I to wszystko w dzisiejszym vlogu. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, która ze stylizacji najbardziej przypadła Wam do gustu, w której ja wyglądałam najlepiej i co powinnam zatrzymać. Koniecznie dajcie znać w komentarzu. A ja z tego miejsca zapraszam Was na stronę marki Solar. Tam wszystko na spokojnie możecie sobie obejrzeć. Warto też zapisać się do newslettera. Ja się zapisałam, bo tam zawsze otrzymacie informacje, jakie są aktualne promocje czy rabaty. Bardzo dziękuję za dziś. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Pa!